Soak to w stu procentach ekologiczny i bezpieczny dla Twojej skóry płyn do prania ręcznego. Idealnie nadaje się do prania delikatnych rzeczy, jak bielizna, kostiumy kąpielowe, swetry, pędzle do makijażu czy nawet ubranka dziecięce. A teraz pokażę Ci, jak w piętnaście minut zupełnie bez wysiłku zrobić pranie ręczne, które idealnie zadba o wszystkie Twoje najdelikatniejsze rzeczy. Wystarczy, że do około pięciu litrów wody wlejesz pięć mililitrów płynu Soak. Tak, on jest tak wydajny. Ta duża butelka wystarczy Ci aż na siedemdziesiąt pięć prań, co sprawia, że koszt jednego prania to tylko jeden złoty. Pamiętaj też, aby do prania biustonoszy używać chłodnej wody. Dzięki temu chronisz włókna elastynowe i obwód Twojego biustonosza zachowa swój wymiar na długi czas. A dzięki zastosowaniu Soak masz gwarancję, że pranie w chłodnej wodzie będzie super skuteczne. Zamaczasz swoje biustonosze, upewniając się, że woda swobodnie może przepływać między nimi. A teraz, teraz masz piętnaście minut na kawę, bo dzięki Soak pranie robi się samo. Gdy Ty się relaksujesz, cząsteczki aktywne płynu Soak łączą się z cząsteczkami brudu, wyciągają je z pomiędzy włókien do wody i tym zatrzymują. To zupełnie inaczej niż zwykłe proszki do prania, które działają na zasadzie wybielacza, agresywnie wgryzają się we włókna i je niszczą. Z Soak działasz równie skutecznie, ale delikatnie. Minęło piętnaście minut, teraz pozostaje Ci delikatnie odcisnąć bieliznę, możesz się przed tym przepłukać, ale nie jest to konieczne. Jeśli Twój biustonosz miał plamę lub trudniejsze zabrudzenia, możesz całą operację jeszcze raz powtórzyć, aż cały brud dokładnie zniknie. Jeśli prawidłowo dbasz o swoją bieliznę i regularnie, co dwa trzy noszenia ją odświeżasz, nie będzie to konieczne. A następnie rozłóż biustonosz do wyschnięcia. Pamiętaj, wysuszyć go w pozycji poziomej, z dala od źródeł nadmiernego ciepła, by chronić delikatne włókna biustonosza przed przegrzaniem i w konsekwencji pękaniem. Pranie zrobione. Prawda, jakie to łatwe?